Ja nie mam najmniejszej wątpliwości, że jeżeli te konkluzje będą niemożliwe do przyjęcia, obawiam się, że będą niemożliwe do przyjęcia, to powinniśmy się skarżyć. To jest polityka lęku, to co proponuje pan Klich, takiej lękliwości najdalej posuniętej, lękliwości, która jest sprzeczna z honorem Polaków, ale także bardzo mocno uderza w naszą pozycję międzynarodową. My stajemy się takim krajem, który można lekceważyć. Zresztą ten rząd wszystko robi, żebyśmy byli takim krajem. Już uzyskał tutaj wiele sukcesów w cudzysłowie. No to byłby kolejny sukces. Nie ma najmniejszej wątpliwości, że jeżeli cokolwiek w tym raporcie będzie nie do przyjęcia, to powinniśmy się skarżyć. Ja nigdy nie żywiłem niechęci do Rosjan jako Rosjan. Ja uważam, że należy się przeciwstawić powrotowi Rosji do polityki imperialistycznej i uważam, że obecny rząd temu powrotowi najwyraźniej sprzyja, pomaga mu, a zmarły tragicznie prezydent, poległy prezydent był traktowany jako przeszkoda e, dla tej polityki.